Co, ja mam udawać rekina?
Raczej płotkę. Mam nadzieję, że Adrien nie załatwi tak ciebie.
Nie! Dziewczyno, opanuj się, tylko żartowałam.
Powiedzmy.
Zachowuj się normalnie, bo inaczej nie przyjdzie.
O co ci chodzi? Zachowuję się normalnie.
Pozwól, że zadam ci jedno pytanie. Lubisz być służącą Biedronki? Czekać, aż raczy ci dać twoje miraculum? Nie wolisz mieć własnych nieograniczonych mocy?
A to były trzy pytania. O, o, patrzcie, co tu jeszcze znalazłam? Moja flaga! Zgadza się, ta brzydka szmata.
O, czarny kot, tak się pesze, znaczy czesze. Yy, nie, ja się nigdy nie czeszę.
Czujesz zazdrość?
Adrien. Nie.
Jestem fioletowa tygrysica.
Fioletowa tygrysica? Mrał, czyli jesteśmy prawie rodziną.